Zaksięgowaną fakturę możemy wycofać jedynie poprzez korektę. Stwórzmy sobie z kartoteki dostawcy, na którym jesteśmy, nową fakturę korygującą i skorygujemy fakturę, którą wystawiliśmy przed chwilą. Użyję do tego funkcji, która bardzo przydaje się do korygowania dokumentów. Tą funkcją jest funkcja kopiuj dokument. Wybierzmy ją tutaj w zakładce akcje. Funkcja kopiuj dokument pozwala na skopiowanie jeden do jednego dokumentu zaksięgowanego, który już istnieje w systemie. Wybierzmy zaksięgowaną fakturę. To jest nasza ostatnia zaksięgowana faktura. Wybierzemy dwie opcje i w ten sposób system wprowadzi nam fakturę do faktury korygującej. Najważniejsze założenie jest takie, że faktura korygująca jest domyślnie na minus, czyli nie określamy tutaj ilości minus jeden lub ceny z minusem. Ona automatycznie zrobi zapisy korygujące. Sprawdźmy podgląd księgowania. Na pewno będzie brakować numeru faktury dostawcy. I spróbujmy zaksięgować. Faktura została zaksięgowana. Możemy ją otworzyć. I jeśli użyjemy funkcji nawiguj, zobaczymy zapisy odwrotne na księdze głównej po stronie debet kredyt z minusem, czyli jest to korekta stornem czerwonym. Także powstały korygujące zapisy w księdze dostawców o typie faktura korygująca. Wróćmy na kartotekę dostawcy, kontrol F siedem, zapisy księgi i widzimy nasze dokumenty, które przed chwilą stworzyliśmy, czyli faktura korygująca i faktura. Zostały ze sobą jeszcze dodatkowo połączone. Funkcja kopiuj dokument pozwoliła na połączenie ich, czyli zostały też automatycznie rozliczone.